To lecimy na wyspę Apo dzisiaj. Kolejny dzień wstał, jedziemy na wyspę Apo. Więcej wam nie powiem na ten temat, bo nie wiem, ale podobno fajne wyspy, bo każdy się jakoś tam ekscytuje tym, że o, Apo, jedziemy na Apo, to jedziemy na Apo. Idziemy do łodzi, ruszamy. Sporo osób jest. Tutaj do plaży. Nasza łódź. Dobra, teraz muszę sprawdzić sprzęt, czy jest cały na miejscu.
Di ko kakuyog puno na mo. Puno na ugma na na.
So, uh, Harry. Sorry, Emil. Jung. Guillaume. After we arrive in Apo Island, we're gonna do three dives today. So first we'll have a dive, then afterwards a one hour surface interval, another dive, then another surface interval with lunch, then our third dive, and we'll head back, and we be back here in Dauin approximately three thirty, maybe four, depending on the weather.
Please make sure to maintain this position, okay? Because you really don't want to hit your head on something, so it's very, very important to actually look up and to protect your head with the right hand. And then we just come up like in between, either on the left or on the right side.
Tutaj będziemy skakać.
Make sure to really hold on to your mask, and especially now it's quite high above the water. So please, when you jump, look straight. Okay, don't look down.
Będziemy robili teraz nurkowanie techniczne na dwadzieścia pięć czy więcej metrów. I nie mogę nagrywać, ale ostatnie, ostatnie nurkowanie będę miał takie, że będę mógł nagrywać, wziąć GoPro, to wam wszystko pokażę. Na razie szykujemy się do pierwszego zejścia przy tak zwanej ścianie. To zrobiliśmy nurkowanie dwadzieścia osiem metrów. Teraz no jest tak ten, tak interesująco na tych dwudziestu ośmiu metrach, muszę powiedzieć. Kolory są inne, tam fajnie, bo batona na przykład wzięli, pokazali, jak się skurczy ten baton. Więc dwadzieścia osiem metrów to jest najgłębsze nurkowanie, które będę miał. Have it already. I teraz będziemy jeszcze dwa nurkowania robili. To ładnie to wygląda wszystko. Na ostatnim nurkowaniu, tak jak mówiłem, zabiorę kamerę, to wam pokażę, jak wygląda tutaj życie pod wodą.
Tak wygląda wejście na łódź. Rzucało nami tak, że nie wiedziałem, co się działo. O. Wieje strasznie, zobaczcie, jak nimi rzuca. Skończyliśmy dwa nurkowania. Dryftowe teraz. Mega rzuca łodzią. Punkt w ogóle się nazywa Coconuts, bo to jest nuts podobno, czyli szaleństwo, czyli nie wiadomo, co tu będzie. Właśnie wyszedłem z wody, byliśmy na dwudziestu dwóch metrach. A teraz kolejne nurkowanie, trzecie, to będzie nurkowanie, które mm, nazywa się y, identyfikacja ryb. This is lunch? Dobra, będziemy jedli. Takie jedzenie jakieś, nie wiem, tutaj ryż z jakimiś warzywami w sosie. No ale spoko, zachwyceni jesteśmy. A jak się jeść chce po pływaniu, to wszystko się zje. Zjemy? I już zabiorę was na nurkowanie. Pod wodą. Identyfikacja ryb. Także jakoś jakąś godzinę tam popłyniemy. Bo musimy zrobić przerwę na dekompresję. Ciało musi troszeczkę ostygnąć. Zjeść coś, to się musi strawić. Więc do zobaczenia pod wodą. Nie będę tam nic mówił, bo będę miał case'a do GoPro, więc nie będziecie nic słyszeć, natomiast pokażę wam, jak to wygląda. I think there are divers still underwater, right? Yeah. It's okay?
Właśnie wyszedłem z nurkowania, to macie teraz yy, na bieżąco informację taką na gorąco, że spoko było, naprawdę w porządku, ale woda nie jest taka super yy, przezroczysta, tu super klarowna. Woda jest taka, powiedziałbym, no na tyle dobra, żeby widzieć wszystko, ale nie jakoś tam ten. Natomiast życie jest bardzo, bardzo takie bogate. Z fajnych rzeczy widziałem węża wodnego pierwszy raz w życiu i żółwia drugi raz, bo w poprzednim nurkowaniu było, znaczy tak z bliska, no. Wcześniej jeszcze widziałem w Turcji, ale tak z bliska to drugi raz, bo wcześniejsze nurkowanie też widzieliśmy żółwia. No i dużo takich ryb i I takich podłużnych, i kolorowych, i ta rafa, także fajne miejsce. Powiem, że no tak z porównanie, które mam, no, no to w Chorwacji jest podobna rafa, nie wiem, jakie są wasze doświadczenia, możecie powiedzieć. Natomiast no ładnie to wygląda i przede wszystkim na tej łódce jest taka mm, sytuacja, że przepraszam, ale dopiero co wyszedłem, na dwudziestu czterech metrach we stu pięciu na y, maksymalnie, maksymalnie mm, byłem. Bo jest taka sytuacja, że e, wszystko robią za nas, e, wyciągają, przykładają butle i tak dalej, więc nie musimy nic robić ze sprzętem. Więc to jest naprawdę spoko, bo można się skupić na nurkowaniu, a nie na noszeniu, targaniu tego sprzętu. Nic nie muszę robić. Na łódkę, z łódki, wszystkie maski, płetwy, to jest zaopiekowane. No i fajnie. How was it?
Great.
<laughs>
Very nice.
No widzicie, wszyscy zadowoleni. How was it?
Holy shit, man!
<laughs> Oh, the turtles.
<laughs>
<laughs> You recommend this trip?
Very good. Very good. Lots of turtles, lots of coral, lots of fish.
If you want to leave them a tip, you can do so in the tip box here in the middle. Um, remember to take your personal belongings off the boat. We will take care of all of the equipment. If there is anything you don't want us to keep, please let us know.
Kończymy, przypłynęliśmy.
We will leave it for you, but if not, we take
Kończymy nurkowanie, widzieliście wszystko. Ja teraz muszę zrobić jeszcze jakiś test tego wszystkiego.
Bongo in around twenty minutes to up some
E, natomiast fajnie, oceniam bardzo pozytywnie. No i przede wszystkim widziałem żółwia i inne rzeczy. Uuu. Opuszczam szkołę Bongo Bongo, kończę swój pobyt na Filipinach. Właściwie teraz już tylko powrót. Tyle. Jeżeli chcecie tutaj przyjechać na nurkowanie, bardzo wam to polecam. To jest fajne miejsca, ładna pogoda, bardzo mili ludzie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Do następnej podróży. Cześć.